Z nami Damian Wrzesiński, który już za tydzień stoczy swój e, wymarzony pojedynek o tytuł I B O w Anglii. Będzie miał e, naprzeciwko siebie zawodnika niezłego, tylko jedna porażka wysokiego metr osiemdziesiąt wzrostu, czyli ja odpowiadam e, niemal metr osiemdziesiąt, bo to sto siedemdziesiąt osiem, czyli ja odpowiadam prawie temu wzrostowi. Damian jest oczywiście ode mnie zdecydowanie niższy. Jak on będzie musiał z tym Cacace boksować, żeby z nim wygrać? Na pewno musi być taki ruchliwy. On wie, że jest ruchliwy. Z kolei Cacace ma ręce bardzo, bardzo nisko, więc Damian, skracając do niego dystans, będzie musiał rozpoczynać ataki od ciosów na korpus. Powinien rozpoczywać, bo Cacace ma ręce nisko, czeka sobie na to, żeby odchylić głowę i skontrować swojego rywala. Ale jeśli Damian wejdzie mi na przykład lewym prostym na tułów i później rozpocznie swój atak na górę, to może mnie wtedy jak najbardziej zaskoczyć. Musi też uważać na prawą rękę, bo Cacace ustawia lewą, lewą i strzela prawą. Wtedy kiwka Damian z tej strony, bam, i rozpoczyna atak na górę po to, żeby wykończyć swojego rywala. Koniecznie musi być ruchliwy, poruszać głową, chodzić w lewo, prawo po to, żeby e, ominąć e, dżeb rywala i uważać na prawą rękę, cały czas ją obserwować. Po kiwce e, wtedy może śmiało sobie atakować, bo Cacace też z tym, z tą z taką słabszą gardą e, tego półdystansu umie mniej, trochę jest w tym półdystansie dziurawy, a jednocześnie e, trzeba właśnie uważać na prawą rękę, bo ta prawa ręka widać, że jest mocna i lubi ją wykorzystywać. Jak Damian ma rozpoczynać się ataki, to tak jak powiedziałem, obniżając pozycję, wchodząc e, przede wszystkim ciosami na korpus. Życzymy chłopakowi powodzenia i mamy nadzieję, że przywiezie ten tytuł I B O do Polski.
A ja dziękuję tutaj za cenne wskazówki, yy, na pewno się przydadzą w walce i będę robił wszystko, żeby wygrać walkę.